Siemanko, z tej strony Marcel, witam was w kolejnym odcinku z Fortnite'a, a w dzisiejszym odcinku omówimy sobie nowy sezon, a mianowicie sezon 4 rozdziału 2 Fortnite. Aktualnie widzimy trailer, więc nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić was do oglądania. Okej, a więc jesteśmy już w Fortnite. O, i przy okazji dostałem skina do dziesiątki, właściwie to styl. No ale oczywiście musimy sobie kupić Battle Pass ulepszony. Okej, karnet się zaczyna od takiego skina Tora. Później mamy spadanie, malowanie, 100 fałdolców, taką ładną pelerynkę. No i taką całkiem niezłą lotnię.
Ekran wczytywania, malowanie do broni. I kolejna, prawie taka sama lotnia. Znowu 100 fałdolców. I tu taka emotka, że ten tor się zmienia w takiego niebieskiego jakby ludka. Muzyka pierwsza. Kolejne 100 fałdolców. Okej, i od razu na samym początku chciałabym wspomnieć, że karnet bojowy opłaca się kupić, ponieważ wychodzimy na plus o aż 550 fałdolców. Okej, i trzecia taka sama lotnia. No i mamy kolejnego skina, taką panią. Taki fajny całkiem plecak. W ogóle dajcie znać, co sądzicie o tym karnecie i ogólnie o tym sezonie w komentarzach. Teraz taka emotka, że ta pani się zmienia w takiego jakby Hulka w wersji żeńskiej. I tu jaki fajny plecak, takie drzewko małe tańczące. Tu malowanie też na podstawie tamtego. Kolejna muzyka. I zbieraki do tego drzewka skina, którego mamy na 38 stopniu karnetu. Okej, jaka fajna emotka, taka kartonowa jakby. Taka z kreskówek. Tu taki pomocnik, taka emotka, że ten drzewek dostaje pomocnika. Okej, tutaj takie animowane malowanie do broni. Na razie ogólnie oceniam karnet spoko, aczkolwiek jest dużo takich podobnych lotni. W sensie właściwie takich samych, tylko że mają inne obrazy tam z tyłu. No i kolejna właśnie taka sama lotnia. No prawie taka sama. Tu taka emotka do tej pani fajna. 100 fałdolców kolejne. I kolejna emotka, dzięki czemu ta pani dostaje właśnie kolejną jakąś pelerynę. Jaki fajny kilof. I kolejne 100 fałdolców tu praktycznie w każdej stronie. Właściwie to w każdej i nawet w niektórych są po 200 fałdolców. I kolejny skin, taki Doktor Doom, on chyba z tego co wiem jest jednym z bossów w tym sezonie na mapie. I kolejna ta sama lotnia znowu.
Okej, spadanie. I znowu ta emotka. I znowu emotka do tego pana takiego, co siedzi. I zbliżamy się do kolejnej pani z czerwonymi włosami. Mystic. Jaki ładny plecak ta czaszka. A tutaj taki też ładny kilofik. Okej, spadanie. Jakie ładne animowane malowanie do broni. I tutaj emotka, dzięki której ta pani się zamienia w defaultowego skina. Spoko. Ekran wczytywania. Plecaki od Ironmana. Banner taki. Malowanie do broni lekko animowane. O, i Tony Stark. Mamy takiego skina. On jest chyba jednym z najlepszych na razie skinów i <laughs> kolejna ta sama lotnia. Okej, taki fajny też zbierak. Jego emotikon. Taka lotnia. 100 fałdolców. I skin do tego Tony'ego Starka, że się zamienia w Ironmana. No to ogólnie karnet mi się wydaje spoko, oprócz tych lotni, które się cały czas powtarzają. I mamy również te karty, co były w poprzednim sezonie, za różne jakieś osiągnięcia. I do tego mamy jeszcze skin Wolverine'a. Czy Wolverina, nie wiem, jak to się wypowiada. Ale on dopiero będzie za 34 dni, jego wyzwanie odblokowane. Więc trochę sobie poczekamy, ale też myślę, że nie jest najgorszym skinkiem.
Okej, teraz zagramy sobie jedną gierkę solo. Chyba że słabo pójdzie, no to dwie. Tak, żeby zobaczyć, co się zmieniło na mapie. Okej, jak jesteśmy już w busie, no to mam kilka nowych miejscówek niepodkrywanych i są też jakieś ryby do zdobycia. Mam dwie nieodkryte miejscówki, podejrzewam, są dwie tam, gdzie są bossy w tym sezonie. Ale polecimy sobie na przyjemny park.
Szara pompa, kurde. 28? Dobra, następna. Widzimy się w następnej gierce. Okej, tym razem polecimy sobie na agencję. Ale widzę, to jest jedna z tych nieodkrytych miejscówek, że tu są takie roboty rozrzucone. Pod wodą przy agencji jest jakiś nowy mur, tak mi się wydaje, że tego nie było. Chociaż nie, znieśli chyba ten mur, bo w poprzednim sezonie taki był. Nadal nie mam broni. Od razu mówię, że będę słabiej grał, bo trochę w Fortnite'a nie grałem. I ledwo co tego kolesia pokonałem, ale jakoś się na szczęście udało. Okej, mamy typka.
Mam nadzieję, że go pokonam, bo nie jest jakoś zbyt dobry. Okej. Ojejku, strasznie słabo trafiam. Jest typek w krzakach, którego nie mogę trafić. I jest nowa broń, blaster. Jak widzicie na ekranie. To jest ta broń, z której strzelam. Ona jest mocna, tylko że dosyć wolno strzela. Sami możecie ocenić. Jeszcze koleś we mnie wlatuje helikopterem. Znowu. Leży. No kurde, ale drugi jest z tą kulką. To jest super moc tego doktora Duma chyba. No i niestety nie udało się. Ale dziękuję za oglądanie. Jeżeli dotrwaliście do końca, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale. Cześć!